Tajemnice historii.
Off the coast of Japan lies an underwater structure, possibly the work of a civilization that lived 10,000 years ago.
U brzegów Japonii wznosi się podwodna konstrukcja. Być może dzieło cywilizacji sprzed 10 tysięcy lat.
We may be on the edge of reading for the first time a missing chapter in the human story.
Może zbliżamy się do wyjaśnienia zagadki zaginionego rozdziału historii ludzkości.
But is the monument actually the result of human ingenuity or natural geology?
Czy to wynik ludzkiego geniuszu, czy procesów naturalnych?
Just because it looks like history doesn't mean it is.
Coś, co wygląda na dzieło człowieka, wcale nie musi nim być. Zatopione piramidy Japonii.
The waters surrounding Yonaguni Island off the southwest coast of Japan are difficult to reach and even more difficult to dive.
Wody wokół wyspy Yonaguni u południowo-zachodnich wybrzeży Japonii nie należą do najbezpieczniejszych.
But the sapphire blue salt water of the East China Sea holds a bounty of natural wonders for those who come here.
Ci, którzy postanowią się jednak zanurzyć w szafirowych falach Morza Południowochińskiego, mogą liczyć na niezwykłe widoki.
This undersea world has rarely been seen by people outside the tiny Japanese diving community that claims this part of the ocean for their own.
Ten podmorski świat odwiedzają z reguły członkowie japońskiej społeczności płetwonurków, którzy uważają ten zakątek za własny.
In 1987, scuba instructor Kihachiro Aratake sets out to find ways to attract more divers to Yonaguni.
W roku 1987 instruktor nurkowania Kihachiro Aratake uznał, że warto ściągnąć do Yonaguni turystów. Natura mnie zachwyca.
Nature amazes me. I see the fish and many forms of sea life change here every day.
Codziennie oglądam inne ryby, inne formy życia.
So we were exploring diving points to use the ocean to attract tourists.
Badamy różne miejsca, by zainteresować nimi turystów.
Kihachiro Aratake is looking for the breeding grounds of hammerhead sharks that populate the ocean here.
Kihachiro Aratake szukał taralisk rekinów młotów zamieszkujących miejscowe wody.
He believes that the opportunity for divers to see these unique creatures close up will be his key to riches.
Uważał, że umożliwienie turystom oglądania tych niezwykłych stworzeń to klucz do zbicia majątku.
But what Aratake discovers instead is even more unique, even more spectacular than anything he could have possibly imagined.
Odkrył jednak coś zupełnie innego i o wiele wspanialszego niż przypuszczał.
When I first saw it, I had goosebumps and felt strange, wondering why something like this exists underwater.
Kiedy ujrzałem to po raz pierwszy, dostałem gęsiej skórki. Skąd coś takiego pod wodą?
To Aratake, the stone megaliths he discovers look like the remnants of an ancient ceremonial structure.
Aratake uznał, że podwodne megality to pozostałości prehistorycznej budowli ceremonialnej.
When I saw this for the first time, it definitely looked like ruins, so I named it Iseki Point, Ruins Point.
Na pierwszy rzut oka przypominały ruiny. Dlatego nazwałem je Iseki Point, miejscem ruin. Iseki Point leży 25 metrów pod wodą, kilkaset metrów od wyspy Yonaguni.
Iseki Point is located in 80 feet of water, less than a half mile off the coast of Yonaguni Island. Part of Japan's southernmost Ryukyu Island chain, Yonaguni is a tiny jewel of an island, Japan's westernmost scrap of land, barely 100 miles east of Taiwan.
Wyspa wchodzi w skład południowego archipelagu Ryukyu i stanowi wysunięty najbardziej na zachód skrawek Japonii, zaledwie 150 km na wschód od Tajwanu.
Just 6 miles long and 2 miles wide, you can drive around the perimeter of Yonaguni in less than 40 minutes.
Ma tylko 9 km długości i 3 km szerokości. Można ją objechać w 40 minut.
But what the island lacks in size, Aratake hopes to make up for in what he feels is the historical importance of his discovery.
Aratake uważa jednak, że wszystkie jej braki są niczym wobec wielkiego znaczenia jego odkrycia.
When I saw it for the first time, I had a strong impression of the pyramids, and I felt like I was in Egypt.
Kiedy ujrzałem tę konstrukcję po raz pierwszy, od razu pomyślałem o egipskich piramidach. Skąd coś tak wielkiego przy tak małej wyspie?
It is a great mystery that there is such large object near such a small island.
Masaaki Kimura is a professor of physical sciences at the University of the Ryukyus in Okinawa, Japan.
Masaaki Kimura jest profesorem fizyki z Uniwersytetu Ryukyu na Okinawie.
In 1992, he is the first scientist to explore and measure the underwater phenomenon.
W roku 1992 był pierwszym naukowcem, który zbadał podwodne megality.
Is the body. Yes. Ah, okay.
The main structure is over 500 feet long, almost the length of two football fields, and taller than an 8-story building.
Największa konstrukcja ma ponad 165 metrów długości. Wznosi się na wysokość 8 pięter.
To Kimura and his team, this is more than a collection of interesting rocks.
Według Kimury i jego zespołu to coś więcej niż tylko ciekawa formacja skalna.
Our studies show that the monument is not artificial, but is man-made.
Udowodniliśmy, że to dzieło człowieka.
But Kimura's studies, published in Japanese and circulated only within his own academic community, failed to reach the West.
Wyniki badań Kimury, opublikowane jedynie po japońsku, nie trafiły na zachód.
Photographs are circulated on the World Wide Web, where they attract the attention of Western divers.
Krążące w internecie zdjęcia przykuły natomiast uwagę zachodnich płetwonurków.
Among the first on the scene are husband and wife team Gary and Cecilia Hagland, underwater photographers who have made more than 9,000 dives around the world.
Jednymi z pierwszych byli Gary i Cecilia Hagland, małżeństwo podwodnych fotografów, którzy nurkowali już ponad 9000 razy na całym świecie.
The first time that we dove on the monument, it just seemed like I was in some sort of a science fiction movie, flying across some city, this massive, massive city.
Kiedy po raz pierwszy zeszliśmy tam pod wodę, miałam wrażenie, że to film, że przemierzam jakieś monumentalne miasto.
And when I got back up on the boat, I had no words to describe it.
Po powrocie na jacht z wrażenia dosłownie odebrało mi mowę.
Iseki Point is kind of a magical place to dive.
Iseki Point to miejsce magiczne.
There are times where, because of the difficulty, you're really in survival mode, but there are times when the conditions abate just enough where you can just stand back and look and watch the monument and imagine what or who might have created this.
Chwilami bywa trudne dla nurków. Trzeba walczyć o życie. Innym razem warunki sprzyjają spokojnym oględzinom monumentów. Człowiek zastanawia się, kto lub co jest ich twórcą.
There's no doubt in my mind that this is man-made.
Jestem pewna, że to dzieło człowieka.
There's just absolutely no way that this could just happen to be here.
Coś takiego nie mogło powstać przypadkiem.
Their photos are seen by Boston University geologist Dr.
Ich zdjęcia trafiły w ręce geologa z Uniwersytetu Bostońskiego, doktora Roberta Schocka, który prowadził pionierskie badania egipskiego
Robert Schoch, who has done pioneering work on the dating of the Sphinx in Egypt.
I hear a lot of, should we say, rumors, and people tell me things about stupendous finds that turn out not to be true, et cetera, et cetera.
Sfinksa. Słyszałem o wielu odkryciach, które po bliższych oględzinach okazywały się jak najbardziej normalne lub naturalne.
So I just dismissed it as one more thing like that when I first heard about it.
Pogłoski o Iseki Point uznałem za mało wiarygodne.
Then I saw photographs of it, and the photographs really looked fascinating.
Potem jednak zobaczyłem zdjęcia, wyglądały niesamowicie.
The photographs of the monument also impressed Graham Hancock, a former correspondent for The Economist and author of a series of books on Earth's oldest known structures.
Fotografie zafascynowały także Grahama Hancocka, byłego korespondenta Economist i autora książek o najstarszych budowlach na Ziemi.
Hancock immediately takes a crash course in scuba diving so he can see the monument for himself.
Hancock natychmiast przeszedł kurs nurkowania, by osobiście zobaczyć monument.
My first impressions when I first saw the main underwater structure at Yonaguni were of Awe to see very clean, almost right-angled, sharp edges, to see every appearance of design and organization in a large stone structure underwater, raised in me a tremendous sense of excitement and mystery.
Widok podwodnych megalitów u brzegów Yonaguni zaparł mi dech w piersiach. Te kąty proste, ostre krawędzie, świadectwa jakiejś celowej działalności, której wynikiem była ta kamienna konstrukcja, były zastanawiające i tajemnicze.
The closest parallel, I would say, is the kind of feeling that I get when I walk into a great cathedral or into the Great Pyramid of Egypt.
Coś podobnego czułem, zwiedzając wielkie katedry lub piramidy w Egipcie.
Since 1997, Hancock has made more than 150 dives at Yonaguni, discovering more than just a single stone monument.
Od roku 1997 Hancock nurkował w wodach Yonaguni ponad 150 razy, odkrywając kolejne monumenty.
We have specific, distinct structures with extremely puzzling, anomalous features that I believe cannot be explained by nature, found spread out along 5 kilometers of the southern coast of Yonaguni.
Mamy do czynienia z charakterystycznymi, bardzo zastanawiającymi strukturami, które nie mogą być dziełem natury. Ciągną się na odcinku 5 kilometrów u południowych brzegów wyspy Yonaguni.
And since they're all submerged, it suggests to me that they were all made at roughly the same time.
Wszystkie znajdują się pod wodą, więc moim zdaniem powstały mniej więcej w tym samym czasie.
I honestly think that we are looking at a huge ceremonial, ritual, religious area.
Uważam, że to pozostałości jakiejś monumentalnej budowli ceremonialnej.
But the fact that the Yonaguni Monument is underwater raises an extremely difficult scientific question.
Megality Yonaguni leżą pod wodą, co stanowi pewien naukowy problem.
If these stone structures were in fact created by humans, then they would have had to have been carved when the monument was above water.
Jeśli bowiem rzeczywiście wykuli je ludzie, musiało się to stać w czasie, kiedy skały znajdowały się nad powierzchnią wody.
According to Kimura's estimates, that would date the ruins to the Ice Age, when sea levels were much lower because much of the world's water was still locked up in the ice fields of the Northern Hemisphere.
Według profesora Kimury oznaczałoby to, że ruiny powstały przed epoką zlodowaceń, kiedy poziom morza był o wiele niższy niż obecnie, z powodu wielkich lodowców na półkuli północnej.
That means that the last time the Yonaguni Monument was above water was approximately 8000 BC, predating Egypt's pyramids by more than 5,000 years.
A to oznacza, że megality Yonaguni powstały około 8000 lat przed Chrystusem, ponad 5000 lat wcześniej niż piramidy egipskie.
The monument might be 10,000 years old or older, which would make it the oldest structure in the world.
Monument może mieć nawet 10 tysięcy lat, co czyniłoby go najstarszą budowlą na Ziemi.
But dating the Yonaguni Monument to the Ice Age flies in the face of the timeline currently accepted by mainstream archaeologists.
Problem w tym, że datowanie megalitów na okres przed epoką zlodowaceń całkowicie kłóci się z uznanymi teoriami naukowymi.
Large-scale man-made constructions of this nature require a level of organization and planning in society which historians presently are unprepared to accept could possibly have existed 10,000 years ago.
Olbrzymie budowle tego typu wymagają odpowiedniego poziomu rozwoju społecznego. Historycy nie są gotowi, by przyznać, że coś takiego było możliwe już 10 tysięcy lat temu.
And therefore, proof that these structures are man-made, and indeed, if we can get to them, that they may be 10,000 years old, is by definition going to force a revision of history.
Nasza teza, że te konstrukcje mają 10 tysięcy lat, wymuszałaby na nich napisanie podręczników od nowa.
The common knowledge is that the southwestern islands have no history of old civilizations.
Według akademickiej wiedzy na południowo-zachodnich wyspach nie było prehistorycznych cywilizacji.
So if a 10,000-year-old civilization existed, it would be a big surprise.
Cywilizacja sprzed 10 tysięcy lat byłaby wielką niespodzianką.
It would be unbelievable.
Coś takiego jest dla nich nie do przyjęcia.
According to experts, around 8000 BC, we were primarily hunter-gatherers, nomadic, unorganized clans who had only the most rudimentary stone tools.
Według przedstawicieli konwencjonalnego nurtu nauki, 8 tysięcy lat przed naszą erą ludzie żyli w koczowniczych społecznościach i używali jedynie prymitywnych narzędzi kamiennych.
Certainly not the kind of society capable of creating the Yonaguni Monument.
Na pewno nie mogli wznieść czegoś takiego jak megality Yonaguni.
The general
Scenario for the rise of what we would call civilization or sophisticated civilization is that it begins in Mesopotamia and Egypt around 3000 BC.
Tradycyjny pogląd na początki cywilizacji mówi, że wszystko zaczęło się w Mezopotamii i Egipcie, jakieś 3000 lat przed Chrystusem.
John Anthony West has written a number of books about the monuments of early humans.
John Anthony West napisał kilka książek o prehistorycznych budowlach.
And West, like Hancock, believes that there is ample evidence throughout the earth that a sophisticated Ice Age civilization could have existed, a civilization described for millennia in the oral histories of many cultures.
Podobnie jak Hancock uważa, że na Ziemi znajduje się wiele dowodów na istnienie cywilizacji z epoki zlodowaceń. Wzmianki o niej pojawiają się w tradycjach ustnych wielu kultur.
It's very important to remember that there are large numbers of ancient traditions that refer to a lost civilization destroyed by a flood.
Trzeba pamiętać, że wiele starożytnych tradycji odnosi się do zaginionej cywilizacji zniszczonej przez potop.
But until the discovery of the Yonaguni Monument, tangible evidence to support these ancient myths was lacking.
Przed odkryciem megalitów Yonaguni brakowało dowodów na poparcie tej tezy.
There was no known evidence of megalithic structures, monumental building, even say in the 3000 BC range.
Nie znaliśmy megalitycznych konstrukcji sprzed trzeciego tysiąclecia przed Chrystusem, nie wspominając już o ósmym tysiącleciu.
And if this was going back to maybe 6,000 or 8,000 BC, that was even more stupendous.
When we continue, mysterious pyramids, temples, and shrines around the world with eerie similarities to Japan's mysterious pyramids.
Za chwilę tajemnicze piramidy, świątynie i kaplice na całym świecie, zadziwiająco podobne do podwodnych konstrukcji z Japonii.
I think that there's a ton of evidence out there that says that ancient people were in constant contact with each other much further back than we like to believe.
Istnieje mnóstwo dowodów, że starożytne ludy kontaktowały się o wiele częściej niż sądzimy.
Over the years, as I've spent more time at Yonaguni, I've become more and more convinced that it is the work of human beings, and that the real mysteries that confront us now are not, was this made by man, but when was it made, who made it, and what was it made for?
Po wielu latach badań Yonaguni nabrałem przekonania, że to dzieło człowieka. Teraz podstawowe pytanie nie brzmi, czy zbudowali to ludzie, lecz kiedy. I właściwie po co?
Professor Masaaki Kimura believes that the latest possible date for the creation of the Yonaguni Monument is around 8000 BC, when this part of Japan was still above water.
Profesor Masaaki Kimura sądzi, że megality Yonaguni powstały jakieś 8000 lat przed naszą erą, kiedy ta część Japonii nie znajdowała się pod wodą.
But if this date is correct, and if the monument is man-made, who are the men who built it?
Jeśli ma rację, jeśli monument rzeczywiście zbudowali ludzie, to po co?
For an answer, it is necessary to turn to legend.
Odpowiedzi należy szukać w legendach.
Around 360 BC, the Greek philosopher Plato writes down for the first time what until then had been only an oral tradition in the West.
Około 360 roku przed naszą erą grecki filozof Platon po raz pierwszy spisał opowieść, do tej pory znaną na Zachodzie jedynie z tradycji ustnej.
It is the legend of Atlantis, a civilization of technologically advanced people who flourished around 10,000 BC.
To legenda o Atlantydzie, zaawansowanej cywilizacji, która kwitła prawie 10 tysięcy lat przed naszą erą.
But this vision of a great prehistoric society is not Plato's alone.
Platon nie jest odosobniony. Podobne legendy istnieją na każdym kontynencie.
Atlantean-like legends exist on every continent, and in Asia and the South Pacific, there is a rich tradition of ancient texts that all tell a strikingly similar story.
Starożytne źródła z Azji i południowego Pacyfiku opowiadają zadziwiająco podobną historię.
It is this shared vision of the distant past that leads some to explore the possibility that such a civilization may have existed in fact as well as fiction.
Zbieżne poglądy na daleką przeszłość sprawiają, że teza o istnieniu takiej cywilizacji staje się coraz bardziej wiarygodna.
In my mind, it's quite conceivable that there are some very ancient, relatively sophisticated cultures and civilizations that we've missed up until now, that had existed, basically went extinct, if you would, or collapsed before the rise of better known civilizations about 3,500 BC.
To bardzo prawdopodobne, że w przeszłości istniały mniej lub bardziej rozwinięte kultury, które uległy zapomnieniu. Kultury, które upadły na długo przed pojawieniem się znanych obecnie cywilizacji, około 3,5 tysiąca lat przed naszą erą.
Ancient writings from China describe a place called Pengsha, an island to the east inhabited by human beings who could fly and had a potion for eternal life.
Starożytne źródła chińskie opisują Penglai, tajemniczą wyspę na wschodzie. Rzekomo zamieszkiwali ją ludzie, którzy potrafili latać i znali tajemnicę wiecznej młodości.
The inhabitants of Easter Island believe that they are the descendants of a kingdom of gods called Hiva.
Mieszkańcy Wyspy Wielkanocnej twierdzą, że są potomkami boskiego królestwa o nazwie Hiwa.
The oldest of all Hawaiian sacred chants recounts the arrival of a magical race of people from a floating island to the west called Mu.
Najstarsze hawajskie pieśni opowiadają o przybyciu ludu magów z leżącego na zachodzie kontynentu Mu.
Yonaguni Monument may be conspicuous evidence signifying that the Mu continent existed.
Megality Yonaguni mogą być dowodem na istnienie Mu.
Yonaguni potentially could tie in with this.
Yonaguni może mieć związki z Mu.
In fact, I'm very certain that we should at least look to see if there's something there for the, if you want to call it proto-culture or proto-civilization that we're all descended from.
Jestem przekonany, że powinniśmy przynajmniej sprawdzić, czy rzeczywiście są to pozostałości po protokulturze lub protocywilizacji, od której wszyscy się wywodzimy.
And whether it is called Mu, Pengsha, or Atlantis, all of these legendary places share one common thread, that the great and ancient civilization of which they speak is destroyed by a terrible flood.
Bez względu na to, czy nazwiemy je Mu, Penglai czy Atlantydą, wszystkie te legendarne miejsca łączy jedno. Każde z nich unicestwił katastrofalny potop.
There are more than 600 individual flood myths found all around the world.
Na świecie występuje ponad 600 różnych mitów o potopie.
We feel that the flood legends and the catastrophe legends, because of their universality, should at the very least be taken seriously and looked into seriously.
Chociażby ze względu na uniwersalność i powszechność legend o potopie, powinniśmy im się przyjrzeć dokładniej.
And again, physical evidence at Yonaguni fits the legend.
Materiały z Yonaguni odpowiadają legendzie.
If the monument was created above water during the Ice Age, then it is possible that it was destroyed as the Ice Age came to an end.
Jeśli megality powstały w epoce zlodowaceń, bardzo możliwe, że zostały zniszczone po jej zakończeniu.
The ice was stable for more than 100,000 years, and then suddenly, about 17,000 years ago, it all started to melt down.
Epoka zlodowaceń trwała jakieś 100 tysięcy lat. Potem, 17 tysięcy lat temu, lód zaczął topnieć.
Although the total meltdown took 8,000 years, there were three global superfloods during this 8,000-year period.
Proces trwał 8 tysięcy lat, ale w tym czasie doszło przynajmniej do trzech wielkich globalnych potopów.
So people living on coastlines would have been taken by surprise.
Mieszkańcy regionów nadmorskich nie byli bezpieczni.
There was one occasion when the sea level rose almost 100 feet, literally overnight in geological terms.
Poziom wody mógł się podnieść nawet o 30 metrów z dnia na dzień, oczywiście według standardów.